Here we are on the road together, racing time, you and I, trying to climb the snakes and ladders can block the shine and blind your eyes. 'Cause it's easy to feel weighed down, and it's easy to blame ourselves when the sky is filled up with clouds raining down, yeah. 'Cause it's you and me against the world now. And we're all right. It's you and me against the world now. And we're all right. 'Cause it's you and me against the world. Oh, it's you and me against the world. Oh, it's you and me. It's you and me. It's you and me against the world.
Dzień dobry, Polsko! Słońce nam już wychodzi i tak się dzień rozpogodzi. Patrzcie, jak elegancko. Jeszcze z dwadzieścia sekund i będzie full opcja. Come on, sunshine. Pyk. Elegancko. Dlatego warto biegać o szóstej rano, bo czekają Was właśnie takie widoki. Tak jest. Słońce za mgłą i kruk. Jest kruk? Nie wiem, nie znam się. W każdym bądź razie słoneczko nas wita i zaraz trzeba będzie zjeść śniadanko.
Czy to nie jest zajebiste? Już miałem dawno tutaj przyjść biegać, żeby zobaczyć wschód słońca, ale nigdy nie było pogody, w końcu mieszkam w U K. I tutaj słońce o tej porze roku to jest bardzo dziwna rzecz. No, to jest zajebiste. Yo, yo man, what's up? Zjedz śniadanie, bo cię katabolizm zje. Dobra. Myślę, że to by było na tyle. Śmigamy na chatę. Wypić ciepłą herbatę. I trzeba zjeść konkretne śniadanie, bo od poniedziałku mordownia. Tak jak zapowiedziałem w wcześniejszym filmie, jedziemy.